Natomiast chcę wyraźnie podkreślić, że od 1989 roku nie było wyborów, żadnych wyborów, ani samorządowych, ani prezydenckich, ani parlamentarnych, w których nie byłoby protestów wyborczych. 900 tysięcy protestów wyborczych w wyborach prezydenta Kwaśniewskiego. I co? Zmieniły wynik wyborczy? Nie zmieniły. W ostatnich wyborach prezydenckich też chyba kilkanaście tysięcy czy kilkadziesiąt tysięcy, nie, kilkanaście, 16 tysięcy bodajże 5 lat temu prezydenckich i też nie wpłynęło one ostatecznie na wynik wyborów. Dziś mamy około 50 tysięcy, może ponad 50 tysięcy protestów wyborczych i od tego mamy stosowną procedurę wyborczą w Polsce, konstytucyjną i ustawową. I od tego mamy organy wyspecjalizowane, powołane, a więc Państwowa Komisja Wyborcza, Krajowe Biuro Wyborcze i Sąd Najwyższy, żeby w tej sprawie się wypowiedziały. I nic tutaj, panie redaktorze, i nic tutaj, panie redaktorze, politykom, nic tutaj Sejmowi, nic tutaj rządowi i nic tutaj prezydentowi urzędującemu, czy nawet prezydentowi elektowi.
Tylko co zrobić, panie pośle, z takim zaniepokojeniem społecznym, który dzisiaj jest wokół tej sprawy? Ale na pewno coś jest istotne, jeśli chodzi o te wątpliwości, które są dzisiaj u obywateli, no bo to widać nawet w badaniach społecznych. Nie wiem, czy pan widział takie badanie sprzed kilku dni SW Research dla Rzeczpospolitej. Okazuje się, że 49% dzisiaj Polaków, prawie połowa, więcej niż głosowała w pierwszej turze na Trzaskowskiego, chce tego ponownego liczenia głosów.
Ale panie redaktorze, a co pan nowego znów odkrywa w tej naszej rozmowie?
39 tylko procent nie chce.
Przecież w ostatnich wyborach prezydenckich mamy dokładnie pół na pół. No więc
No a tutaj nawet nie jest pół na pół. Tutaj więcej Polaków chce ponownego przeliczenia niż nie chce. Nawet skoro 49%, to bardzo możliwe, że także wyborcy PSL-u.
jeszcze, ale chcę panu powiedzieć tak, że jeśli media i politycy grzeją określony temat, a później po grzaniu tego tematu robią tak zwane badanie opinii publicznej, to skąd zdziwienie, że opinia publiczna jest nagle zainteresowana tym tematem? Normalnie. Ożywiamy ten temat, odgrzewamy kotlety, w związku z tym one zaczynają co niektórym smakować. Jasno trzeba sobie powiedzieć, że tam, gdzie są protesty wyborcze, tam jest psi obowiązek organów państwa sprawdzenia tych protestów. I w tych komisjach wszędzie powinny być głosy ponownie przeliczone.
No to bardzo konkretny przypadek. Jakby pan zrobił, odwołam się do słów, był u nas wczoraj mecenas Jacek Dubois, wskazywał na te protesty wyborcze, które zostały złożone przez takiego naukowca z SGH, który przy jakichś narzędziach naukowych stwierdził, że w około 1000 komisji są jakieś anomalie jego zdaniem. No i jest to nie tylko jego publicystyczna teza, tylko także konkretny protest wyborczy. Czy pańskim zdaniem, i tylko dokończę, bo mecenas Jacek Dubois proponował, skoro jest tam 1000 według tego wzoru anomalii w tych komisjach, to sprawdźmy 200 komisji, jeśli się potwierdzi, idźmy dalej, jeśli nie, zatrzymujmy to.
Panie redaktorze, zacny mecenas Jacek Dubois jest politycznie prawnik, tak, jest kompletnie politycznie niezaangażowany, nie ma żadnych związków ani z Romanem Giertychem, ani z innymi kancelariami prawnymi, więc to jest rzeczywiście zupełnie czysty autorytet.
Prawnik. Żyje ze sporu.
Drugie, Jeśli odwołuje pan się do badań, matematyka, statystyka, to muszę panu powiedzieć, po cholerę przeprowadzać wybory. Oddajmy ten proces statystykom.
Ale tu chodzi o coś innego, że ten naukowiec twierdzi, że widzi takie anomalie, które są podobne jego zdaniem, tego naukowca, do tych, które były w tych 7 komisjach.
Oddajmy ten proces statystykom, niech oni wszystko przeprowadzą.
No i te 7 komisji zostało sprawdzonych. No i tam przeliczono te głosy i okazało się, że były pomyłki albo fałszerstwa.
I powiem.